Konnichiwa, to jest następny odcinek z Furuete Soa Soa Suru. Dzisiaj mamy dodany, właściwie wczoraj był dodany nowy loszek Dojo Dojo z nowymi lochami. Jeszcze dzisiaj, bo nagrywam to po północy, wychodzi Elevator, więc prawdopodobnie już zbliżę się we wszystkich pupilach do tak naprawdę maksa, albo po prostu tego maksa osiągnę na dniach. To na pewno pozytywna rzecz z tego Elevatora. Odbierzemy sobie poziom 500. O, nie mam głosu, więc ten głos sobie już dodajemy. Proszę bardzo, żeby nie było. Furuete Soa Soa Suru. Uczyłem się tego z 5 minut. Ale co, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i pytanie. Teraz możecie napisać w komentarzu, czy myślicie, czy pokonam całego locha dojo bohaterów z dziecinstwa w strefie mroku, bo wiadomo, że w strefie światła se tutaj powinniśmy na spokojnie przejść, ale zobaczymy, jak to będzie w strefie mroku, bo to już jest dosyć mocny loszek, więc sprawdzimy to, jak to wyjdzie. Mamy magiczną uczennicę. No ja niestety no, z anime takich rzeczy to znam tylko Naruto chyba. Dragon Ball, ale to znam tylko z nazwy w sumie. Pokonaj ją szybko, zanim zdąży się przebrać. Sprawdźmy to. Okej, już nie schodzą na hita. To na pewno jest to mocniejszy loszek. 94 miliony expa. Elegancko. Elegancko. Fajne tło. Trochę takie nie shakesowe, nie? Czy mi się wydaje? O, mamy Naruto a propos. Jego największym marzeniem jest objęcie posady burmistrza, a ty mu w tym przeszkadzasz. Okej, on się chyba klonował, nie? Mistrz sobowtóra? A, nie wiem, nie znam się. Ale to tak bardzo nie shakesowo, nie? Czy tylko ja mam takie przemyślenia? Chociaż to chyba ma być trochę taki loszek nie z tego świata mimo wszystko. Przyjacielski pomocnik sąsiedztwa to jeden z tych szczególnie wścibskich sąsiadów. Sprawdźmy to. No, poszedł wyjątkowo gładko. Wyjątkowo gładko nam się udało go pokonać. Uczące się Shinigami. Pewnie chce sobie coś zrekompensować. Sprawdźmy, czy mu się uda. Oczywiście, że nie. 100 milionów expa, już ładnie. To jeśli byśmy skończyli... No sądzę, że w tym lochu w strefie mroku gdzieś na 9 może się zatrzymamy. Ale tak czy siak, no ten 573 poziom powinien pyknąć, no nie? Udawany detektyw. Groźna persona ze szwajcarskim zegarkiem. Elegancko. Jeśli znacie te wszystkie postacie, też możecie wypisać. Tutaj widzę, chciałem powiedzieć, że to jakiś Pokeball, ale to jakiś napompowany ktoś. Nie wiem.
113 milionów. No ładnie, Expem tu już sypie w miarę. Okej, tego też coś kojarzę, ale skąd gumowy pirat? Niestety w głowie nie ma nic oprócz powietrza. No te bajki tak z wyglądu kojarzę. Wydaje mi się, że bardziej z jakichś memów czy tego typu, bo ja mówię, taki nie za bardzo anime jestem. Treser pupili, okej, to tu są Pokemony. Aby zostać mistrzem, trzeba dużo ćwiczyć. Podobno coś, nie wiem, teraz oglądałem przed chwilą Parysa Platynowa, jak Pokemony łapał w jakiejś nowej gierce. W sumie jak skończę nagrywać, to nadal będę oglądać, no nie czaję w ogóle Pokemonów. Kiedyś sobie próbowałem w ogóle tak od początku obejrzeć Pokemony, ale skończyłem na drugim odcinku w sumie i tyle z mojej historii z mistrzem Pokemon, ale słyszałem, że po 25 latach został tym mistrzem Pokemon, więc to wam udowadnia, że warto trenować, no nie? Na przykład, nie wiem, no chociaż to jeśli będziecie chcieli zostać mistrzami Pokemon, to nie wiem, czy was nie posądzą o jakąś schizofrenię, ale pamiętajcie, nie dawajcie sobie wmawiać jakiś głupot. Jeśli chcecie zostać mistrzem Pokemon, to nic nie może wam stanąć na drodze. Nawet służba zdrowia. Musicie być twardzi w swoich postanowieniach. Ja na pewno będę was wspierał, nie martwcie się. Ja wam na pewno może nie pomogę, no aż tak mi się nie chce, ale tam wiecie, to róbcie sobie tam. Joker Jonas albo Jonasz. Szczyt toksycznej męskości. O, trochę mi zaimponował. Cały czas po 100 milionów, elegancko. Potężny obcy, to jest z Dragon Balla chyba, nie? A czemu ma farbę? Czy to jakiś miód, czy co to jest? Aha, że on się maluje, że okej, dobra, taki śmieszne. Im bardziej blond są włosy, tym większa jest moc. Okej, to dlatego ma farbę. Strzaiłem żart nawet, <laughs> ale jestem, jaki jestem mocny. Te gry słowne i obrazkowe. Smarkacz oszust, a to nie jest ten? Jezu, jak to było? Ostatnio sobie słuchałem piosenkę z intro tego. Szamanem królem, nie, szamanów królem, królem być to nie jest to, bo mi się to strasznie kojarzy z tego. W głębi serca wierzy w sztuczki z kart. To nie jest to, możecie mi napisać, bo chyba to kojarzę. No dosłownie wczoraj albo przedwczoraj sobie słuchałem intro z tej piosenki. Kiedyś te Jetixy, to było klasa, a nie jakieś teraz te Nickelodeony. Chociaż nie, Nickelodeon też SpongeBob to był koksem ogólnie. Dobra, sprawdźmy sobie teraz, jak tutaj nam pójdzie. No cały czas sam Barbar tu wystarczy, ale już mu schodzi całe HP. Okej. Mamy 572 poziom. Nie widziałem, ile expa ma, ale chyba 300, nie? Czy jeszcze nie 300? 300, okej, dobra, to cały laszek po 300 milionów expa. Solidnie na pewno. Tutaj cały czas Barbar. Tutaj już Mariusz musiał wtrącić się do akcji. Ale czyżbym też go z łatwością pokonał? No cały czas Barbar. Wygląda to tak, jakbyśmy Bezproblemowo pokonali ten loszek, a myślałem, że tutaj już będzie jakiś opór, ale no widzę, że chyba nie. Zgaduję, że przy ostatnim lożku no już Szczwana będzie musiała walczyć. Albo i nie. No nie, sam Maguś, okej. No to co? Tak naprawdę wszystko zostało, cała nadzieja została w ostatnim lożku. Ten teoretycznie powinien być najmocniejszy. No ale sprawdzimy, jak to wyjdzie w praniu, nie? Czekajcie, no powrzucamy sobie najpierw te drogie przedmioty. To tylko za 1300 też można, 1700 też można. Jeszcze coś. Tu coś jeszcze jest, ok, to reszta jest do kowala, elegancko. Superancko. Wybitnie, znakomicie. No i co? Mamy prawie 574 poziom. To dosyć super. Zaatakujemy sobie jeszcze pupilka na szybko. O, przegraliśmy. Sprawdźmy sobie, jak radzimy sobie z tym haniebnym handlarzem, bo i ponieważ tutaj muszę wam pokazać pewną walkę. No tutaj się troszeczkę zniesmaczyłem. Nawet troszeczkę się wręcz załamałem, bo walka wyglądała następująco. Zostało mu 6,5 miliarda HP. I mówię, no jest do pobicia, no ale znając życia nie będą wchodziły krytyki. Patrzę, krytyki wchodzą. O mój Boże, pokonam go. No i skończyło się to na 85 milionach życia, niestety. Ale no, mamy kolejne levele. No być coraz, coraz łatwiej, ale no chyba tak się nie skończy niestety. No spróbujmy sobie może, jak szwana by zeszła znowu gdzieś minimum poniżej tych 10 miliardów. Mamy 9, ale nie, no to w sensie no procent już na pewno jakiś mamy, w sensie procent. Jakąś setną procenta, może maksymalnie jakąś 0,1%. Ale no to chyba jeszcze nie jest loszek, na którego warto wydawać nasze resztki grzybów. I co? Mamy tutaj, wszystko jest zrobione. Tutaj jest wszystko cyk. No i co? Pyk, pyk, cyk. 8 minut nawet. Jo, se mogę reklamy wstawić. Ale zarobię pieniędzy z tego odcinka. A ja wam życzę również zarabiania dużej ilości pieniędzy, dużo zdrówka, nie zmieniajcie się, jesteście najlepsi. <laughs> Na razie.